Cześć, siemanko i witajcie kolejny raz przed challenge'em, który będzie, no nie wiem, za 40 minut? Nie wiem jeszcze. Nie wiem jeszcze. To zapowiedź na challenge. No, może zostawię, może nie zostawię. I co? No i pierwsze, co chcę zrobić. Chcę wam was... Albo nie, to usuniemy i zrobimy krótszy odcinek. Wszystko wam wytłumaczę. Będzie Banan Sprite Challenge i w tym Banan Sprite Challenge chcę zrobić coś takiego, że na tym Banan Sprite Challenge ja będę jeść 4 banany i popijać to Sprite'em albo 3 banany. No i będę później znając życie żygać. No i o co mi teraz chodzi? Będzie konkurs. Oczywiście to będzie już w intrze, bo tutaj jest moje intro. Na pójście ze mną do kina. Musi być 50 łapek w górę. I jak będzie 50 łapek w górę, to piszecie, ja chcę iść z tobą na jakiś tam filmik. Film do Multikina w Krakowie. Jeżeli będzie GoPro, to po prostu nie wiem, czy to mówię. Jeżeli będę mieć GoPro, to bo planuję kupić, to możemy iść do parku wodnego w Krakowie. Dobra, mam 5 filmów do zaoferowania. Pierwszy to Listy do M2. Szczerze mówiąc, nie chciałbym na to iść, ale jak trzeba, to trzeba. Ale to wy wybieracie. Kocham się od święta. Kochamy się od święta. Na to też bym w sumie nie chciał iść. Bella i Sebastian 2. Chcecie, to sobie poczytajcie to z tyłu. Na Bellę i Sebastian 2 bym mógł iść. Gwiezdne Wojny, czyli Star Wars. Nie tak za bardzo bym chciał iść, ale mogę iść.
To widzowie wybiorą i tak. Będzie jeden albo dwa bilety. I teraz ostatni zostanie na koniec. Ostatni zostanie na koniec, bo jest najlepszy. No i co? Oczywiście udostępnię ten filmik jeszcze na Facebooku. Może bliżej mikrofon. Udostępnię go na Facebooku. I do czego dochodzę? Do tego dochodzę, że jeszcze mi został jeden film. I to będzie Fala. Co mnie najbardziej kręci z tych wszystkich filmów. I ja to stawiam. Jeden albo dwa bilety. No i jeżeli oczywiście mój kolega się z budżetem dołoży, to będą dwa albo trzy bilety. Ale wam to napiszę jeszcze w komentarzach. I co? No i Fala, dam wam do przeczytania. Tak, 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 tak. Dobra, dam tak. Powiększę jeszcze szybko. Na OBS-ie. Moją kamerkę. Nie chowaj tego. Ustaw się. Dobra. Hop. No. Hop. I macie. Przeczytajcie sobie. Hop. Fala. Tak jak już mówiłem. Zatrzymajcie to sobie po prostu, bo nie chce mi się tak trzymać ciągle. No i co? Teraz zobaczycie. Nie wiem, czy zobaczycie. Nic nie zobaczycie. No dobra, pomniejszę to. Dobra. No i co chcę zrobić? No, to już by był w sumie koniec filmu, no ale 5 minut. A tytuł dodam zapowiedź na wyzwanie, bo challenge nie umiem napisać. Tak przyznaję się, nie umiem angielskiego. English u mnie słabo. No i mózg nie pracuje z angielskim, więc nie napiszę challenge, nie napiszę przygotowanie do challenge'a, tylko napiszę nie wiem, challenge, przygotowanie do wyzwania. No. No i albo zrobimy coś takiego. Nie, dobra, zrobimy ten challenge.
Tak, zrobimy ten challenge. Challenge. Nie wiem, czy mówiłem. To będzie challenge. Challenge. To będzie challenge. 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 Banan Sprite. Czekajcie, włączę muzyczkę dramatyczną. Banan challenge. Banan Sprite. Challenge. Banan challenge. Challenge. No i co będziemy jeść? Będę jeść 3-4 banany. No. A wy będziecie.
Dobra, tyle będzie. To już na koniec filmu. Koniec filmiku. Filmiku koniec, a więc no, to wyjdzie za niedługo. A ja się z wami żegnam. Bardzo serdecznie żegnam się. I tym żegnaniem zakończymy cały odcinek. No i mam nadzieję, że spodobał. Przypominam o waszym dobijaniu do 50 łapek w górę i wtedy macie któryś z tych filmów. Jedna, dwie albo trzy osoby pójdą na ten film. Na któryś z tych. Czyli ten, lub ten, lub ten, lub ten, lub ten. No i tyle. Hop. Dobra. To a więc będzie koniec.